Dziś będziemy dotykać kwestii nadodpowiedzialności, czyli takich momentów, kiedy robimy więcej niż ktokolwiek od nas wymaga, naginamy swoje możliwości, potrzeby, a potem na końcu, i to jest najgorsze, zaczynamy innym ludziom mówić, bo ja tu tyle zrobiłam dla ciebie, a ty taki niewdzięczny. Więc jeśli dzisiaj zaczynacie oglądać ten film i myślicie sobie, o, to o mnie, no to pokażę wam dzisiaj 7 powodów, dla których tak może być, a mam nadzieję, że z tych powodów będzie wam już łatwiej wyjść do rozwiązań. Zostańcie ze mną. Zanim zaczniemy, z tego miejsca zapraszam Ciebie, widzu, kochanej drogi, bardzo się cieszę, że tu jesteś, o to, aby sprawdzić, czy już subskrybujesz ten kanał. Jeśli jeszcze nie, to zapraszam Cię do tego, aby przycisnąć ten przycisk, bo jak wiecie, nam twórcom, którzy wkładają kupę czasu i pieniędzy w to, żeby robić to, co robimy, ogromnie jest potrzebne nie tylko to, że piszecie, że to dobre, właściwe, ale też niestety musimy karmić nasze algorytmy po to, żeby te treści do Was docierały, więc dla mnie bardzo, bardzo ważne jest to, żeby powtarzać Wam i powracać cały czas do tego pytania, czy już subskrybujesz. Jeśli jeszcze nie, to zrób to. A my zaczynamy 7 takich powodów, które mogą być bardzo różne i nieoczywiste. Niektóre z nich mogą się łączyć, niektóre mogą współistnieć i współwystępować w waszym życiu, więc może być tak, że pod koniec napiszecie mi 1, 3 i 7 i okaże się, że nie tylko jeden powód powoduje, że wchodzicie w nadodpowiedzialność. Więc zacznijmy tak naprawdę od tego trochę, czym jest nadodpowiedzialność, bo możemy sobie powiedzieć, że są takie 3 modele, w których funkcjonują ludzie, dorośli ludzie. Mogą funkcjonować trochę w takiej roli dziecka, trochę takiej właśnie nieodpowiedzialności, która mówi, a ja nie będę tego robić, a ja bym chciał, żeby, czy oczekuję, żeby ktoś tam chciał robić to za mnie. W związku z tym tam się może pojawić wątek, nie wiem, zawalania, niedowożenia i tak dalej. Idealnym rozwiązaniem, do którego chcemy dążyć, i ten odcinek też jest po to, jest, kiedy jesteśmy po prostu dorosłym, dojrzałym człowiekiem, który bierze za siebie odpowiedzialność i żyje z innymi ludźmi dobrze. Natomiast możemy wchodzić i często wchodzimy w taką nadodpowiedzialność, czyli w taką rolę rodzica, w której skaczemy nad kimś, kto wcale tego nie potrzebuje albo nie prosił i zaczynamy wchodzić właśnie w rolę takiej mamy albo taty, która mówi, a może nie powinnaś, a może powinnaś, albo na przykład, nie wiem, wychodzicie przed szereg i robicie więcej niż powinniście, co w efekcie powoduje rozczarowanie, zmęczenie, wkurzenie, bardzo dużo różnych konsekwencji, a nawet w najgorszym wypadku wypalenie w różnych rolach. I to się nie musi dziać w pracy, to się może dziać w domu, w związku, jako partner, partnerka, no w różnych aspektach możecie być w tej nadodpowiedzialności. No i zacznijmy od najbardziej oczywistej przyczyny i tą przyczyną jest to, że we wczesnym dzieciństwie tego od nas oczekiwano. Czyli jako dziecko my mamy tylko i wyłącznie jedną funkcję, a mianowicie rozwijać się, uczyć się o sobie jak najwięcej, poznawać świat, wchodzić w tą odpowiedzialność powoli, małymi krokami, dzięki dorosłym, którzy zdejmują z nas odpowiedzialność, ponieważ są dorośli i to jest ich rola, i uczyć nas tego, jak w tym świecie sobie poradzić. Natomiast nie wszystkim nam przyszło do, że tak powiem, w tym życiu dorastać w domach, w których są dorośli, odpowiedzialni rodzice. Zresztą przychodzi mi tutaj do głowy tytuł takiej książki Dzieci niedojrzałych rodziców i wielu z nas jest pokoleniem właśnie pochodzącym z domów, w których wychowywani byliśmy przez rodziców, którzy nie byli odpowiedzialni, nie byli dorośli lub zmagali się z jakimś trudnością, wyzwaniem, jak na przykład w wielu, wielu domach lat 70., 80., 90., czyli chorobą alkoholową, która powodowała, że dzieci, chcąc nie chcąc, musiały wchodzić w mechanizm, który w psychologii nazywamy parentyfikacją, czyli to dziecko musiało stać się dorosłym. To dziecko musiało być odpowiedzialne. To dziecko budzone w nocy przez rodziców, którzy się kłócą, musiało zastanawiać się nad tym, jak rano spakuje sobie śniadanie i czy wszystko jest ogarnięte, a może nawet czasem w ekstremalnych sytuacjach rozdzielać kłócących się rodziców. Więc w pewnym sensie tym wątkiem było, czy jest dzieciństwo, w którym ja musiałam w takim poczuciu zagrożenia stać się bardziej odpowiedzialny niż natura to zaprojektowała. Natura zaprojektowała to tak, że my w ogóle nie musimy być na pewnych etapach, a w pewnych etapach dopiero się uczymy być odpowiedzialni za pewne aspekty naszego dorastania. I tu będzie się łączyło to z drugim wątkiem, takiego nieprzewidywalnego środowiska w dzieciństwie i tym nieprzewidywalnym właśnie środowiskiem, już trochę o nim przed momentem powiedziałam, może być na przykład to, że dorastamy w domu, w którym rodzice są niesprawni, więc my musimy się nimi opiekować. Rodzice są w jakimś chaosie, na przykład, uwaga, są niezdiagnozowanymi neuroatypowymi dorosłymi, którzy nie potrafią ogarnąć swojej kuwety i to my musimy za nich te kuwety ogarniać. Czy właśnie pojawia się w tym domu alkohol, pojawia się przemoc, pojawia się niestabilność nastrojów naszych rodziców, które to w efekcie wszystkie wymienione przeze mnie aspekty mogą wpływać na to, że nasi rodzice nie tylko nie ogarniają siebie, ale nie ogarniają nas, więc wchodzimy w schemat nadodpowiedzialności. No i tutaj Wchodzimy i, że tak powiem, już takie trochę bardziej wąskie aspekty, które mogą się łączyć z tymi pierwszymi dwoma, no bo jeśli jesteśmy osobami, które pochodzą właśnie z niezdiagnozowanego domu ADHD-owego, albo jesteśmy osobami po prostu o dużej wrażliwości lub o dużej empatii, to z natury, z tych cech, czyli z cech neuroatypowych, z cech takich właśnie wynikających z tej naszej empatii, my będziemy wchodzić w tą nadodpowiedzialność bardziej. Niejednokrotnie, kiedy rozmawiam z zawodami pomocowymi, w których jest duża potrzeba i kontakt z właśnie empatią, z lekarzami, z nie wiem, osobami, które się zajmują, nauczycielami, wsparciem drugich ludzi, słyszę o tym wchodzeniu w nadodpowiedzialność właśnie z tego poziomu empatii, czy takiej nadwrażliwości na kontekst innych ludzi. I na to też musimy mieć wrażliwość w obserwacji siebie, że nie zawsze to musi pochodzić z tego aspektu domu niestabilnego. Moglibyśmy powiedzieć, jesteśmy z bardzo stabilnego domu, ale po prostu jestem osobą o szczególnie dużej wrażliwości układu nerwowego, co powoduje, że jeśli przychodzi do mnie ktoś i mówi, potrzebuję pomocy, to nawet jak ja jestem zmęczony, to wchodzę w tą nadodpowiedzialność, ponieważ to jest mój system operacyjny i trudno jest mi czasem odróżnić, czy to wyzwanie albo wątek dotyka już tylko kogoś, czy też mnie, bo zaczynamy przejmować trochę te emocje i przejmować trochę te odpowiedzialności. I tu możemy czuć bardzo duże przytłoczenie, takie naprawdę nawet czasem totalne, absolutnie przebodźcowanie i to może być nasz efekt, czy przyczyna, a efekt widzimy jako zmęczenie, jako przytłoczenie, jako chęć odizolowania się nawet od ludzi. I to też słyszę często od osób w zawodach pomocowych, że tyle są już z ludźmi i dla ludzi i cały czas wokół ludzi, że jak wychodzą z pracy na przykład, to potem dla odmiany, żeby wychylić wahadło, muszą być sami. I to jest ich sposób regulowania się. Kolejnym powodem czy przyczyną, dla których możemy wchodzić w nadodpowiedzialność, są wszelkie elementy mechanizmów lękowych. Na przykład jeśli boimy się oceny i zaczynamy wchodzić w perfekcjonizm czy w pracoholizm w wyniku jakiegoś dyskomfortu, z którym sobie nie do końca radzimy, to możemy wchodzić w takie ratowanie świata, tak to nazwijmy, w efekcie czego po pierwsze nie czujemy już wtedy tego lęku i nie mamy z nim kontaktu tak bardzo, jak powinniśmy mieć, bo jesteśmy zajęci tym, że tam ktoś potrzebuje pomocy, więc odwracamy głowę od dyskomfortu i trochę nie widzimy tego dyskomfortu i ten dyskomfort znika. Oczywiście on nie znika, ale znika W takim naszym poczuciu nie mamy z nim kontaktu. W związku z tym wytwarzamy taki mechanizm, że żeby zasłużyć na akceptację, żeby zasłużyć na czyjąś miłość i wszystkie inne fajne rzeczy musimy robić. I to jest takie błędne koło. Robimy to, żeby nie czuć lęku, potem, żeby czuć akceptację innych ludzi i nie czuć lęku w relacji z nimi, zaczynamy robić więcej tych rzeczy nie koniecznie przez innych wyrażanych i tutaj błędne koło. Perfekcjonizm i lęk napędza nadodpowiedzialność. Nadodpowiedzialność powoduje, że czujemy, że musimy robić więcej, żeby inni nas akceptowali i tak w kółko. Ale też może się to łączyć z pewnym elementem i tutaj wchodzimy w kolejną taką realną przyczynę tego, dlaczego możemy być nadodpowiedzialni, a mianowicie możemy być nadodpowiedzialni, ponieważ jesteśmy właśnie osobami neuroatypowymi i doświadczać na przykład takiego mechanizmu jak RSD, czyli takiej nadwrażliwości emocjonalnej i obawy przed krytyką. To Rejection Sensitivity Disorder to jest element, którego jeszcze niestety w kryterium ADHD nie włączono i w klasyfikacji DSM nie widnieje jako objaw ADHD, natomiast większość psychologów, terapeutów powie Wam, że jest to jeden z głównych problemów osób z ADHD, czyli nadwrażliwość na ocenę i krytykę, co powoduje, że my nadinterpretowujemy pewne słowa, wyrażenia padające w naszą stronę i do nas i w efekcie boimy się i czujemy, że jak nie będziemy robić więcej niż powinniśmy, to inni ludzie nas będą oceniać i że możemy ich stracić i to powoduje, że wchodzimy w nadodpowiedzialność jako w strategię regulacji naszego układu nerwowego. Czyli coś potrzebuję kontrolować, w związku z tym czuję spokój, ale tak naprawdę nie czuję wcale wtedy spokoju, więc muszę więcej kontrolować. Będą miały tą trudność osoby ADHD, będą miały taką trudność osoby z diagnozą PTSD, czyli stresu pourazowego lub po prostu po jakichś doświadczeniach traumatycznych mogą mieć taki właśnie, mogą mieć taki mechanizm z jednej strony wysokiej impulsywności w relacjach z drugą osobą i poczucia winy i poczucia bycia krytykowanym albo ocenianym bardziej niż to rzeczywiście z faktów wynika. Więc to jest kolejny powód czy przyczyna, która może za tym stać. Co jeszcze się może, słuchajcie, pojawić jako ten taki element nadodpowiedzialności? No, kochane kobiety i drogie panie, pozdrawiam was serdecznie, ale my jesteśmy wychowywane W kulcie tego, że musimy skakać nad wszystkimi, dla wszystkich być i sprawiać jak najmniej kłopotu i być niewidoczne w sytuacjach, w których mamy być niewidoczne, a dźwigać tam, gdzie się robi trudno, więc my jesteśmy mistrzyniami dźwigania, ale uwaga, to nie jest tak, że panowie nie wchodzą w nadodpowiedzialności, też wchodzą, ponieważ oni dla odmiany są uczeni, że oni są tak zwanymi providerami, czyli dostarczycielami pieniędzy, nie wiem, poczucia bezpieczeństwa dla rodziny i wielu, wielu innych rzeczy. I takiego utrzymania bezpieczeństwa finansowego czy życiowego, więc nie mogą okazywać słabości, muszą dźwigać różne trudności, nie mogą powiedzieć swojej partnerce, że jest im trudno, no bo oni mają być silni. W związku z tym kulturowo i płciowo też dźwigamy i tym samym wchodzimy niestety nie w dorosłość, tylko w nadodpowiedzialność. Faceci często pracują więcej niż powinni i rozwiązują różne trudności więcej niż powinni, a kobiety dla odmiany dźwigają emocjonalnie ciężar wszystkich dookoła. Więc u kobiet bardziej ta nadodpowiedzialność wchodzi w emocjonalną sferę, u mężczyzn bardziej celową, operacyjną sferę. Ale tak, wchodzimy w takie kulturowo. No i jakieś, słuchajcie, wewnętrzne takie przekonania, które nam wsadzono. One mogą być powiązane z rolami kulturowymi, ale niekoniecznie, bo na przykład może być takie, wiecie, przekonanie, że nie wiem, nie mogę teraz odpocząć, muszę cisnąć, bo tylko ciężka praca daje kołacze, w związku z tym będę robić więcej, będę wyręczać wszystkich dookoła, będę robić po prostu 13 etatów po to, żeby nie pokazać światu, że nie wiem, jestem słaba, albo że mogę być przekonanie właśnie, że nie wiem, muszę być, powinnam być, czy powinienem być silny. Albo że jak tego nie zrobię, to się świat zawali, albo że w ogóle jakby to o mnie świadczyło jako o szefie, jak ja nie zostanę do 24 i nie będę robił roboty za wszystkich, nie? Czy nie wiem, że nie mogę delegować, bo przecież musi być zrobione dobrze i wszystkie te rzeczy, które nas obciążają i mają nas niby rozbrajać, tak naprawdę nas uzbrajają. Więc pokazałam wam tak naprawdę 7 takich przyczyn, które mogą powodować, że my jesteśmy permanentnie w poczuciu odpowiedzialności, nadodpowiedzialności i w takim ciężarze dźwigania różnych rzeczy i potem efekt końcowy jest taki, że tak dźwigamy, dźwigamy, mówimy, że jest cool i cool, a potem balon pęka i wybuchamy i zaczynamy robić wyrzut wszystkim i wszystkiemu. Więc jestem ciekawa, który z tych aspektów poruszonych przeze mnie jakoś do was trafił i o których z nich to tak naprawdę o was. Podzielcie się nimi w swoich tutaj komentarzach. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. A jeśli jesteś osobą, która czuje, że ten wątek neuroróżnorodności, atypowości trafia do niej i czuje, że wchodzi w nadodpowiedzialności właśnie z tego powodu, to tutaj w linku, co ja mówię z tym linkiem, w opisie do tego, słuchajcie, odcinka będzie kontakt do mnie, będziecie mogli umówić się ze mną na sesję coachingu ADHD po to, żeby troszkę rozbroić te strategie, jakie mamy, mechanizmy, jakie mamy i pracować nad tym, jak poradzić sobie z tymi wątkami związanymi z nadwrażliwością na krytykę, emocjonalnymi naszymi reakcjami i właśnie taką potrzebą wchodzenia w nadodpowiedzialność po to, żeby poradzić sobie z lękiem, który stoi często za nami ADHD-owcami. Także zapraszam Was do kontaktu i dziękuję za dzisiaj. Czekam na Wasze lekcje, na Wasze podpunkty, z których wyciągacie tą taką cząstkę siebie, to o mnie i widzimy się w przyszłym tygodniu.